Co z telefonem? Co się stało z moim telefonem? Chcecie poznać historię telefonu? Dlaczego telefon mi tak działa w połowie tylko? Dla tych, co nie obserwują Instagrama? Dawaj! Powiem wam tak, żeby też wszyscy wiedzieli, bo może nie każdy siedzi na streamach. Jak jeżdżę na siłkę parę razy w tygodniu, to jeżdżę rowerem. Bo tak dodatkowe cardio za frytę plus najszybciej się poruszać przez Kraków tak realnie po rowerze, patrząc na to, jak jest zakorkowane. No i jak zawsze sobie jadę tago na siłownię. Wszystko jest w porządku i ja przeważnie jadę tak, żeby się nie przebierać na siłce, to już jadę w jakby girze siłownianym. No i żebyście też zrozumieli, nie mam ich teraz na sobie, ale miałem na sobie spodnie siłowniane. To są takie spodnie, które jeżeli chodzi o materiał, są przewiewne, jeżeli chodzi o styl, są ciepłe, bo są dość obcisłe, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ogólnie nie boję się w nich trzymać telefonu w kieszeni na rowerze, bo przyciskają mi telefon do uda na tyle mocno, że raczej mi nie wyleci. Ale coś mi odjebało w jednym momencie, jak jechałem po chodniku na całe szczęście. Coś mi odjebało, żeby sprawdzić, jakby wepchnąć ten telefon głębiej do kieszeni na wszelki, żeby się nie wysunął. Problem był taki, że nie dość, że miałem podwójną rękawiczkę, bo miałem krem na łapie. Po drugie, miałem rękawice takie, wiecie, na rower po prostu, żeby mi nie przewiało łap, jak jadę. I nie wiem czemu, jak totalny debil wsadziłem, jak mam jakby telefon w kieszeni, jak totalny debil wsunąłem rękę jakby między telefon a udo, po czym ją wyciągnąłem. I telefon jakimś cudem niefortunnie, kurwa, wypadł dosłownie zaraz przed koła od mojego roweru, po czym przejechałem go przednim kołem roweru, pół biedy, ale żeby było jeszcze bardziej nieszczęśliwie, trafił ten telefon finalnie po tylne koło od roweru i gdybym go rozjechał, jest szansa, żeby nic się nie stało. Poza może jakimiś dwiema, trzema rysami. Ale nie wiem, jak to się kurwa wydarzyło. Oczywiście ekranem do betonu zablokował mi się telefon pod kołem. Jeszcze żeby tego było mało, wiecie, no teraz pogoda jest taka dość chujowa, jest tak, no po 2-3 stopnie, czasami nawet 0 się zdarzy, że będzie, a to wiecie, też pod wieczór jechałem. I zablokował mi się w takiej pozycji telefon pod kołem. Jak zjeżdżałem z górki, jakieś 30 parę kilometrów na godzinę, bo widziałem akurat na tym, na komputerku. I kurwa, <laughs> wiecie, no jest mróz. Ja mam teraz, jechałem na tym gravelu, kurwa, wiecie, dość cienkie koła, dość duże, hydrauliczne hamulce przejebanie ciężkie, więc to mówię, nie będę w takiej pogodzie na chama próbował tego wyhamować, bo zaraz skończę sam, kurwa, na jezdni. No nie było szans, żebym zachował balans na rowerze i wyhamował przed tym telefonem. Więc wjechałem na niego i kurwa zablokował się pod tym kołem, jak zjeżdżałem z górki, gdzie przejechałem jakieś 5 metrów slajdem, kurwa, bokiem na rowerze, z telefonem pod tylnym kołem i no finalnie jakby TLDR <laughs> wygląda w taki sposób, ale żeby było śmieszniej, kurwa, czasem nawet Face ID zadziała. To jest pojebane, bo jeżeli się spojrzycie na jakby górę telefonu, jak to wygląda, <laughs> nie wygląda najlepiej, nie wygląda, jakby ta kamera cokolwiek widziała. Próbowałem robić selfie. Mogę wam pokazać, jak wygląda ogólnie performance przedniej kamery. Proszę was bardzo, tak, o, tyle widać, jeżeli chodzi o przednią kamerę. I najzabawniejsze jest to, że tego samego dnia, kiedy to się wydarzyło, siedzę i gadam sobie z Tyrese i mówię do niej, wiesz co, kurwa, kupiłbym iPhone'a 16. No i kurwa wykrakałem, ale wiecie, ja lubię pierdolić, ja po prostu lubię kłamać, samego siebie lubię okłamywać. Więc to jest takie pierdolenie na zasadzie, no kupiłbym nowy telefon, ale realnie, wiecie, nie tak, żebym nie mógł tego zrobić, ale nie potrzebuję go, więc jakoś głupio mi jest wydawać pieniądze na coś, kurwa, co jest mi tak totalnie zbędne. Bo dopóki ten telefon działał, Po chuj. No, i więc tak sobie myślałem, że popierdolę, a później znowu zignoruję ten temat, może już kolejny iPhone wyjdzie, może na kolejnego się zdecyduję, chuj wie, nie? Później się okazało, że trochę życie mnie zmusiło chyba do tego, żebym szybciej zrobił upgrade. Miałem teoretycznie dzisiaj podjechać, ale zapomniałem, że kurwa przecież nie da się od tak na miejscu dostać, szczególnie jakoś niedługo po premierze telefonu, więc jak dzwoniłem do iSpotu, to mówili, że za miesiąc dopiero, że teraz robią zapisy, w sensie biorą ludzi, co zapisują się na slota jakby po telefon i za miesiąc dopiero będą gotowe. Hubinator, dzięki za 17 wiechów. Siema, siema. Ile za niego chcesz? Nic, nie sprzedaję go. Teraz masz powód, żeby go kupić? Po części tak, znaczy po części i tak zmierzałem powoli do tego momentu, gdzie zmieniam telefon. To jest jak coś iPhone 12 Pro Max, więc on swoje lata ma. Tylko no tak mówię, jedyne co mnie w nim wkurwia, to jest to, że no bateria czasami pada szybciej niż bym chciał. To się nie jest zła. W porównaniu do 15, bo słyszałem, że bardzo szybko tam spierdala żywotność baterii, to tutaj trzyma się naprawdę dobrze. Szczerze, ten telefon, kurwa, no wiecie, że często się mówi, że o iPhony przejebanie, delikatne telefony, bardzo łatwo je rozwalić. To jest jebany pancerny telefon. Po pierwsze, ja nie wiem, jakim cudem on przeżył w ogóle coś takiego, co się ostatnio stało, o czym teraz opowiedziałem. Po drugie, on mi spadał miliony razy. On nie miał żadnej szybki ochronnej swoją drogą. Może gdybym miał tą taką grubą przejebaną, to by przeżył ekran, chociaż wątpię, ale możesz zrobić moim sposobem, jeżeli chcesz teraz iPhone'a, bierzesz najtańszy abonament za 25 zł i bierzesz telefonem. Nie, nie chcę abonamentu. Ja sobie tak zrobiłem i cenowo mi wyszło taniej. Ja pierdolę abonament, stary. Czy będzie nowy AJ? Możemy zobaczyć nowego AJ'a, bo wyszła kolejna część, trzecia. No ale coś miałem jeszcze dopowiedzieć chyba do tego. A no, z jednej strony jakby mam takie myślenie, że no kurwa i tak powoli się zmierzałem do kupna tego telefonu, więc rzeczywiście teraz pojawiła mi się wymówka. No ale z drugiej strony, no to jest taki nieprzewidziany koszt, który kurwa no sądziłem, że nie będę musiał tego robić na teraz. Wyszedł nowy Grande, oglądaliśmy. Mam iPhone'a 16 Pro, to w nim bateria trzyma więcej dzień i parę godzin. No ja myślałem Pro Maxa wziąć, bo już przyzwyczaiłem się do tych kurwa dużych telefonów i też bateria jest większa. Ja rzadko wymieniam telefony, no tak jak mówię, no ja siedziałem od tej dwunastki, na tej dwunastce od długiego, długiego czasu. Teraz mam dwa abonamenty, to nie wiem, Mati, czy ci gratulować, czy płakać? Ja ostatnio Nothing Phone na dwójkę kupiłem, ale to inna działka. No to wiesz, no jak to woli, nie? No ja akurat jestem tego typu człowiekiem, że raczej już ciężko mi będzie się z iPhone'a przenieść. Chyba że naprawdę jakieś turbo gówno zrobią, ale no jakby nie chciałem kupować i <laughs> legitnie on wygląda, jakby był otoczony folią, a nie rozjebany pod kołem od roweru. No ja się w ogóle zastanawiałem, jakim cudem kurwa w taki konkretny sposób się to rozjebało. Bo na początku nie wiedziałem w ogóle, czy on wylądował tyłem jakby na ziemi, czy ekranem, bo znalazłem go jakby kamerami do góry, nie? Znalazłem go grzbietem w moją stronę. I na początku to mi się wydawało, że to przetarcie, bo no szczególnie jak zaświecę, nie wiem, czy widzicie, ono jest brudne jakby. To jest chyba, próbowałem to wyczyścić, jakby alkoholem to przecierałem, nie da się kurwa. I to się już jakoś wtarło tak, że naprawdę bardzo, bardzo ciężko do tego dojść, nie wiem, czy to jest czarne. To jest chyba dalej od brudu, mi się wydaje. Ale to równie dobrze nie wiem, no szkło chyba takiego koloru nie ma. No i myślałem, że na początku, że tu opona była. I że dlatego to się tak rozjebało, nie? Ale no ewidentnie on musiał się przetrzeć w taki sposób, bo wątpię, że gdybym oponą zablokował się jakby do góry, ekranem do góry, to mi się wydaje, żeby pękł ekran w jednym miejscu, najwyżej od samego nacisku, szczególnie, że teraz jestem grubą kurwą, i bardziej zdarłby się tył Etui, nie? Może chcesz jakiś uchwyt na rower? Polecam. Nie, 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 ja nie potrzebuję uchwytu na rower, kurwa, ja raz jeszcze przypominam. Ja telefonu nawet nie używałem podczas jazdy rowerem. Ja robię tak, że jak jadę na siłkę, zakładam słuchawki na głowę, puszczam muzykę i telefon mam w kieszeni. Tylko mówię, coś mi odpierdoliło, że ja chciałem dopchnąć telefon jakby do kieszeni, do końca. No jak debil, kurwa, wsadziłem rękę do kieszeni i wyciągnąłem razem z rękawiczką telefon. Nawet nie tak, co bokiem aparatami pod oponą. Nie rozumiem, Mati chyba. No więc pierdolę uchwyt, nie chcę mieć uchwytu na rowerze, bo mam ten, jak potrzebuję jakichś danych jakby z jazdy, mam Garmina na telefonie. Siema szefie, jak tam masa idzie i motywacja na treningi w taką pogodę? Wiesz co, mi to większej różnicy nie robi, bo ja bardziej treningi traktuję jako konieczność, a nie przyjemność, więc zawsze mam taki mental, że muszę i tak pójść, więc pogoda mi za dużo nie zmienia, no na rowerze się chujowej jeździ, to nie będę ukrywał. No i też ciężej robić niektóre manewry, na przykład omijanie telefonów, które ci kurwa wypadną przed koła. Czy widziałeś reakcję na szoty u Kacpra Ritza, nawet ty się parę razy tam pojawiłeś? Nie widziałem.
Z której strony
4 godziny temu? Mogę sprawdzić zaraz. No a co, jak idzie masa? Dzisiaj widziałem na wadze, uwaga, po raz pierwszy 80,4 kg, ale to jest oszukana waga, bo to jest teoretycznie mój cel to jest 80, ale to jest waga oszukana, bo po pierwsze byłem po posiłku dość dużym, po drugie byłem w bluzie i z telefonem w łapie, więc... No patrz na rysy, przetarł się bokiem, a nie podłużnie. Co? Gdzie się przetarł bokiem? Jakby... A no tak, no tak, no to ja strzelam, że tutaj było koło i po prostu tu był większy nacisk, jakby tarło to o beton w taki sposób, nie? Ale wiecie, co mnie najbardziej kurwa szokuje w takim wypadku? Dlaczego nie poszły obiektywy z aparatu? Jakby na case'a nie patrzę, on był obdrapany już od dawien dawna, ale czemu jakby tutaj jest wszystko kurwa tak, jak powinno być? Jeżeli zakładamy, że tu był większy nacisk, bo tu się bardziej zdarło, to coś się odjebało tutaj. <laughs> Opona miękka? No właśnie nie, stary. Opona do gravela to jest przejebanie cienka opona, która potrzebuje strasznie dużo ciśnienia. Gdybym jechał na MTB, pół biedy, ale gravel jest nie dość, że jakby punkt nacisku masz o wiele węższy, to jeszcze masz oponę o wiele twardszą. Każdy obiektyw to małe, twarde szkło i serio musisz się postarać, żeby rozjebać. No niby tak, no w sumie nie przeszurało teoretycznie obiektywami na dole, no ale mnie i tak rozpierdala, że ten ekran i co więcej, Face ID dalej, pół na pół, ale działa. Ja czaję, że jakby na tym notchu na starych iPhone'ach były te, jakby rozstawione te sensory, że jakby kamerę masz w jednym miejscu, a sensory bardziej po prawej i po lewej, ale dalej to nie wygląda, jakby to w ogóle miało prawo działać. <coughs> Może case wystaje nad aparatami i dlatego nie dostały? Może w sumie, no bo delikatnie teoretycznie wystaje, ale mi się wydaje, że nie na tyle mocno, żeby nie zatrzymać nacisku jakby telefonu do betonu. A już chuj, no tak mówię, no i tak zbliżał się moment, w którym telefon miałem kupić, więc no kurwa, unlucky, ale no nie będę płakał. A tak to ja ogólnie na przykład nigdy nie sprzedaję telefonów, bo nie wiem, albo daję komuś, kto potrzebuje z moich grupy znajomych, albo z rodziny, albo zostawiam do czegoś, jak mi jest potrzebny. Więc nie mam żadnych innych telefonów na chacie, więc ten najwyżej zostawię sobie pod jakiś prompter na aparat czy inny chuj. Jakby to jest tylko przedarty ekran, no i nie działające kamery, nie? No ale jak patrzę się na ten telefon, to jest mi trochę głupio, że zajebałem go w tak durny sposób. A to jest telefon, który przypominam, tak a propos EnigmaPlayer, mojego kanału nagrywkowego na YouTubie, który przeżył naprawdę w chuj dużo upadków i to takich kurwa ciężkich momentami. Nawet tutaj gdzieś w tym filmie, jak z Jaśkiem się wydurnialiśmy w garażu, pamiętam, że o, usiadłem...
Gorsze w byciu.
Usiadłem na rowerze i mi... Ten sam telefon. Ja od 2 lat nie mam na nim w ogóle żadnej szybki ochronnej na ekranie. Spadł z takiej wysokości, to nie jest mała wysokość, bo jednak kurwa nogę dość wysoko podniosłem. Spadł prosto ekranem na beton, nic się kurwa nie działo. Spadał mi w mieszkaniu z miliony razy, nadepnąłem na niego miliony razy i nic nie było. O, widzicie? Prosto ekranem kurwa do dołu. Ja w XS nie miałem żadnej szyby przez 5 lat, więc na 16 też nie zakładam pierdolę. Znaczy no tego nie polecam. Ogólnie no jednak ja raczej bym sugerował, żeby założyć cokolwiek, bo przezorny zawsze ubezpieczony, ale no nie będę ukrywał, że no ja byłem zbyt leniwy, żeby założyć i istnieje szansa, że może gdybym coś miał na tym ekranie, to by się nie stało to, co się stało. No ale mądry Polak po szkodzie. Kondoma jedynie mam i mi starczy. Nigdy swoją drogą nie rozjebałem chyba tyłu telefonu. Nie zdarzyło mi się. A przez długi czas też miałem telefony bez case'ów. Nie nosiłem. Mam podobnie czteroletni telefon bez szybki, upadł milion razy, ja byłem kilka razy i może jedynie kilka małych rysek, których nie widać. <clears throat> No ja nie wiem, może ja się mentalnie zatrzymałem w momencie, kiedy jeszcze telefony się rozwalały, kurwa, notorycznie, ale no od chyba iPhone'a 7 nie miałem sytuacji, gdzie bym rozjebał telefon. Szczególnie, kurwa, no rzadko kiedy telefon rozjebuję. No, to jest naprawdę pierwszy raz od dawien, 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 dawna. W Empiku jest dostępne, ale jakaś kurwa cena z fiuta. W sensie za 256 giga, 16 Pro Max 6669, jak 6300 chodzi po normalnie. 6200 na stronie Apple, 6300 jak patrzyłem ogólnie iSpoty i chyba też strona Apple. Mi się wydaje, że 6300, albo może 6200? Ja iPhone'a 6S rozjebałem w taki sposób, że mi do kibla wpadł. Kurwa, one nie miały przypadkiem water resistance? Jakiegoś? Apple iPhone 6 and older. A, not waterproof. O kurwa, ale unlucky, stary, na ostatni model trafiłeś, który nie miał żadnego proofingu. <laughs> Od siódemki dopiero, no. Gdybyś rok później kupił iPhone'a i wsadził go do kibla, to by było git. Ja nie wierzę w wodoodporność. Ja raz, bo ja na siłowni mam coś takiego, że ja zawsze biorę telefon, a to swoją drogą, no też, no tak jak mówię, no ja się nie pierdolę z telefonami. Jak ja biorę telefon, to jest telefon, który ma zapierdalać, nie będę na niego chuchać, dmuchać, jakby nie planuję go nigdy sprzedawać. Jest to jakby moje narzędzie pracy po części. I na siłowni no często robię tak, że wiecie, jak idę z maszyny do maszyny, to wyciągam telefon z kieszeni i go rzucam na ziemię. Tak, nie, że rzucam go, kurwa, wiecie, jakoś tak nad głową. No tak z małej wysokości go tak. No i często on po prostu myję go po siłowni, bo jest brudny, bo siedzi na ziemi. I miałem przez moment taki w głowie plan, czy by go nie umyć pod bieżącą wodą. Ale też jakoś do końca, kurwa, wolałem nie ryzykować. Wodoodporność i tak producent ma na to wyjebane. Nie no, jakieś testy te telefony przechodzą, nie mogą nie przejść.